Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry i witam was wszystkich bardzo serdecznie w udawanym gamingu. Ja jestem Awres, to jest Medieval Dynasty i udało mi się odzyskać zapis save'a, konkretnie mówiąc, jeżeli chodzi o tą całą stratę tych wszystkich, kurczę, minut, konkretnie mówiąc dwóch odcinków. Także będziemy to nagrywali po raz kolejny, ale niewiele straciliście, bo jedyne co żeście stracili to takie moje biadolenie na temat planów i tego typu rzeczy, jak i jednego questa, którego zaraz prawdopodobnie będziemy mogli, pewnie zrobić raz jeszcze. Jak się miewa moja piękna żona? Czy słyszałeś o rybim mistrzu z Jeziericy? W sumie to słyszałem, ale będę grał, że nie. Najwyraźniej to ważna postać, a jego zupa rybna jest podobno godna najwyższego uznania. Mógłbyś mi przynieść miskę? Sama se przynieś. Nie no, pewnie. Nie ma problemu. Nie ma problema. Damy radę. Myślę, że powinno być spoko. Zmieniło się parę rzeczy. Zmieniło się kilka rzeczy, konkretnie mówiąc. Musimy się udać do Jeziericy, rzecz jasna, ale zmieniło się, jeżeli chodzi o tamten młyn i okolice młyna. Bo to jest jedna z rzeczy, która was ominęła. Konkretnie mówiąc, ominęło was to, jak właśnie między innymi biadoliłem i sobie takie jakieś tam rzeczy dziwne i dziwniejsze robiłem. Dlaczego tu nie jest skończony płot? Co tu się dzieje? Wydawało mi się, że to zrobiliśmy. No niemniej jednak właśnie tak to wygląda. Już wam zaraz pokażę, co tutaj się pozmieniało. Kurde, w ogóle jaram się i to mega się jaram tym szybkim transportem, szybką podróżą. No świetna rzecz. Poprzedni odcinek właściwie, zanim ogarnąłem tak na dobrą sprawę, ile pieniędzy wydałem na te szybkie podróże, no to kurczę, przyznam szczerze, że całkiem, całkiem przyjemnie się podróżuje, przynajmniej do Hornicy, bo jak wiemy, ja uwielbiam drogę do Hornicy. Ona jest moją ulubioną drogą tak naprawdę. Nie ma nic przyjemniejszego niż podróże do Hornicy przez te wszystkie wilki i zawijasy. Zwłaszcza, że droga jest kompletnie prosta i tak na dobrą sprawę w ogóle się nie gubię przy tym. W ogóle ani trochę, ani ciut, ciut. No ale w każdym razie, jeżeli chodzi o rzeczy, które się zmieniły, to tak. Zniszczyłem stodołę, która znajdowała się tu na dole. Coś tu powstanie. Nie jestem pewny jeszcze co, ale coś na pewno. Przeniosłem stodołę do góry. Tutaj. I również tutaj kilka... Oj, kurczę, czekajcie. Kilka terenów bardziej i mniej zielonych wyznaczyłem na to, ażeby faktycznie tutaj coś posiać, posadzić i w ogóle. Tylko że jeszcze chłopek tego kurczę tutaj nie ogarnął.
I to mi troszeczkę tutaj zaburza cały mój plan. No ale no kurde, no bywało gorzej tak na dobrą sprawę. Nie zależy mi na tym, żeby to już na dzisiaj było zrobione, także luzik. Myślę, że luzik. W każdym razie plan jest taki, jeżeli chodzi przynajmniej o to wszystko tutaj, co was ominęło z takiego mojego biadolenia, to przede wszystkim chciałbym zagospodarować ten cały teren tutaj właśnie na pola uprawne i zrobić coś takiego, że stąd pola uprawne usunąć, a jak i stodoły, i to wszystko przenieść gdzieś właśnie w tym rejonie, czy też bardziej w ten rejon i zrobić to właśnie na zasadzie czegoś takiego, że tutaj będą tylko myśliwi, prawda, tutaj będzie tylko produkcja, handel, rolnictwo i myślę, że no kurczę, nie mam pomysłu dalej. Tu na pewno kopalnie, no bo to wiadomo. No i tutaj mamy jeszcze też taką małą wioskę górniczą. I co jest ciekawe, to to, co nam tak na dobrą sprawę przyniosła ta aktualizacja. No bo tak jak mówiliście, właśnie trzeba było czekać do nowego roku, do nowej pory roku tak konkretnie, a żeby w ogóle była możliwa zmiana tego całego kontentu, który tutaj był. Konkretnie mówiąc, aktualizowanie tego kontentu o kolejne questy, jakieś tam nowe rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No i kurczę, przyznam szczerze, że jedną z takich rzeczy to jest właśnie ten quest. Quest, który polega na tym, że musimy się dostać do Jeziericy. Żeby to zrobić, moi drodzy, użyjemy szybkiej podróży. Tak będzie znacznie szybciej. Trzeba będzie przejechać również do Hornicy. Dlaczego? No dlatego, że tam jest najpewniej ten cały handlarz specjalny, specjalnej troski, hehehe. No ale zanim to zrobimy, no to tak. Jezierica, 450. No dobra, trudno. Trochę to kosztuje. Ja się trochę tak poprzenosiłem, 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 a potem mam takie what, tyle pieniędzów. No i już się pokaleczyłem, tak? I już się pokaleczyłem. Czekaj, gdzie on jest tutaj? Halo. Halo. Kajś ty jest. No, tam jesteś. Dobra, dobra, widzę cię. Siema. Witaj, moja żona wspominała mi o twoim... Wybacz, chłopie, nie możesz mieć do mnie o to pretensji. To nie moja wina, że żonka nie może przestać o mnie myśleć. Po prostu tak działam na kobiety. Słucham? Ja mówię o twojej... Nie, o co chodzi tym razem? Mojej perfekcyjnie szerokiej szczęce, mojej nietuzinkowej osobowości, mojej zdumiewającej sylwetce, która zdaje się być wyrzeźbiona z samego serca górskiego wierzchołka. Ta. Michał Anioł dłutem haratał. O twojej zupie rybnej. Aha. Gdy jest się legendarnym pod tyloma względami, łatwo się pogubić. No te. Chyba że wolałbyś mały zakładzik. Jaki zakład? Szewski. Haha. Co powiesz na dobry turniej rybacki? Założę się, że uda mi się złowić więcej ryb od ciebie w powiedzmy godzinę. Czekaj. Czy ciebie nie nazywają przypadkiem rybym mistrzem?
W rzeczy samej, choć niektórzy nazywają mnie także zaklinaczem jezior. Patrzysz właśnie na najlepszego pieprzonego rybaka w całej krainie. Tak, dobrze słyszałeś, w krainie. W dolinie byłem najlepszy, zanim skończyłem 15 lat. A więc jaki jest sens w zakładaniu się z tobą? Przecież to oczywiste, że wygrasz. Twoja uległość mnie bawi, a twoja niechęć do zakładów już nie. Założę się o 50 monet, że nie sprzedasz mi tej zupy. Podoba mi się ta próba, naprawdę. Ale nie pozwolę ci tak łatwo się z tego wykręcić. Oto twoje monety. Ha, założę się, że tego nie przewidziałeś, co? W ogóle. Jesteś lepszym hazardzistą niż myślałem. Szczerze w to wątpię. Za to chętnie kupiłbym na przykład jakąś zupę. No nie tak szybko, muszę się najpierw odegrać. Wybieraj zakład na cokolwiek chcesz. Stawiam stówę, że nie wytrzymasz w milczeniu przez 5 minut. Ryby są głupie. Sam jesteś głupi. Ach. Czy mógłbyś przestać już dawać mi pieniądze? <clears throat> Po prostu weź je z powrotem i daj mi za to zupę. Dobra, koniec zakładów, ale mimo to nie sprzedam ci zupy. Możemy ją wymienić. Na co? Chociaż jestem absolutnie najlepszym rybakiem, jaki kiedykolwiek istniał, to nie jestem tak dobrym myśliwym, a zawsze chciałem mieć czaszkę żubra. O, no pewnie. Po co ułatwiać zadanie, jak można je utrudniać, nie? Jeśli dla mnie ją zdobędziesz, dam ci zupę. No dobra, spoko. I tu z tym całym patentem na te żubry, to jest coś, co kiedyś żeście mi sprzedali. Czekaj, jak się włączało to? O, tutaj to jest na zwierzęta. Z tym patentem na zwierzaki to wy żeście mi to kiedyś sprzedali. Gdzieś tutaj były żubry. Tutaj są. No właśnie, na przykład tutaj. Rupert, gdzie jesteś? Chodź. Mamy misję do wykonania. Czy my mamy kuszę? Kusza będzie elementem dość istotnym. Punkcik numer tak. Żelazne bełty. Mamy takie rzeczy? Żelazna zatruta strzała. No to spoko. Jakieś bełty mamy? Brązowy bełt to mnie nie interesuje. Żelazny bełt, proszę bardzo. No i przede wszystkim to, co jest bardzo ważne, to to, że mamy, kurczę, młotek oraz patyki. I tu jest ten patent, o którym wcześniej wspomniałem, mianowicie bardzo fajna rzecz. To jest to takie budowanie takiego płotka dookoła siebie, dzięki czemu żubry nie są w stanie nas zaatakować, a jednocześnie my jak najbardziej jesteśmy w stanie je ukatrupić bez żadnych strat praktycznie. Co prawda mówię, no może praktycznie to jest złe słowo, teoretycznie bez żadnych strat, bo jak dobrze wiecie, ja jestem wyśmienitym wręcz myśliwym.
No i no nie będę ukrywać, jak pierwszy raz to nagrywałem i dobrze, że tego nie widzieliście, to zdarzyło mi się wykopyrtnąć. Po prostu wykopyrtnąć. Konkretnie mówiąc, no za mały płotek postawiłem i żuber się zdenerwował na mnie i kurczę, niestety, ale mnie... Ej, nie, nie ten płot. I niestety, ale mnie dziabnął kilka razy i to dość dotkliwie. Także trochę większy zbudujemy, żeby tym razem nie zrobił mi krzywdy. Tak. Jestem zmęczony już tak? Nie, myślałem. I przyznam szczerze, że te żubry mimo wszystko, kurde, są dosyć takie... No weź ty. Typie. Mimo wszystko te żubry są dosyć takie, no nie wiem, dystansowe. Oła, oła, przepraszam, nie chciałem. No właśnie, to jest to, o czym mówię. Oła, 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 zostaw mnie. Zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw. Tak, to jest to, o czym mówiłem. Za blisko. No jeszcze wilcy. Naprawdę. Tak, no to tak to mniej więcej wygląda. O, żubry już skończyły gonić, konie, znaczy wilki dalej mnie gonią. Jest fajnie, jest fajnie. Wcale mi to nie przeszkadza ani trochę. W ogóle. No musiał się wkurzyć, no. Przestało mnie gonić? Tak. Dobra, tutaj chyba z tego co kojarzę jeszcze jedno powinno być takie miejsce. Mniejsze bądź większe. Z tymi żubrami. Tutaj. No ale dobra, ja bym... Wiecie co, może tak. Szybki zapis. Gdzieś tutaj było jakieś żarełko, nie? No tak, mikstura zdrowia. Plus 3 do zdrowia, mniszek lekarski. No to kurde, czemu ja tego kurczę nie zjem? Żeby sobie żyćko odnowić i poprawić. Skoro mogę. Kurde, jak ja mam tam podejść, żeby kurczę ich nie zeźlić? O, tu jest jeden. Przepraszam.
Nie chciałem zaniepokoić. Uda się? Hehe. Dobra, no to teraz ta trudniejsza część. Gdzie ja mam... Jest, dobra. Dojdziesz do mnie tutaj? Nie wiem, jaka jest szansa na zdobycie tej czaszki. Znaczy, jest bardzo nikła szansa na zdobycie tej czaszki. To już wiem. Bo kurczę, poprzednio musiałem ubić ich kilka, żeby w ogóle zdobyć tą czaszkę żubra. Konkretnie mówiąc, musiałem ubić chyba 4 czy 5? No właśnie. Gdzieś tu kiedyś widziałem jeszcze jednego. Kurde, nie pamiętam gdzie. Tu jesteś. Chodź, przyjacielu. Kurde, gdzie jest ten płotek? Gdzie jest ten płotek? Gdzie jest ten płotek? Gościu, idź sobie. Powinien chyba teraz tu przyjść. Bo chyba, kurczę, nie do końca. Gdzie on, kurde, jest? Kurde, nie trafiłem. Tam jesteś. Hej, hej. No i już cię nie ma. Dobrze, że bandytów tu nie ma dookoła. W ogóle za pierwszym razem tutaj jechałem tak na jolo i po chwili do mnie dotarło, że Jezu, przecież tu bandyci czasami bywali. No mówię, jak ja, o już! To tylko dwa musiałem zabić. Łe, luzik. Poprzednio było 5. To nie ma źle. Dobra, jezierica, proszę bardzo. Gdzieś tam. A w ogóle to... Jak ta czaszka wygląda w ekwipunku? Aha, czaszka żubra. No, taka całkiem, całkiem. Pokaźna rzecz. Jak na coś, co trzymam w kieszeni. Sporawe. Nie powiem, że nie. W ogóle co tam u was ciekawego? Jak tam żyćko się układa?
Bo u mnie wręcz fenomenalnie. I to mówię nie z przekąsem, tylko faktycznie. Muszę wam powiedzieć, że coraz lepiej. Coraz przyjemniej ten czas mija. Ui. O! Tak, świetny pomysł. Świetny, świetny, kurczę plan. Co by mogło pójść nie tak przy takim skoku, prawda? Czekaj, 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 czekaj. Siema, typie. Cześć, typiarzu. Ty tam, kolega ci się topi chyba. Cześć. Nowa twarz, witaj. Jak to? Pewny jesteś? No tak, przecież razem... A, zapomnij. Masz tu twoja czaszka. A tak, teraz pamiętam. Ty jesteś tym facetem z żoną, która mnie kocha. Tak, tak, daj mi tę zupę. Umowa to umowa, proszę, naleję ci nawet dodatkową porcję za darmo. Spróbuj. No kurde, faktycznie pyszna. No, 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 no. Założę się, że mogę przestać, kiedy tylko zechcę. No i idę zakład. Dołącz do mnie i mojej osady. O, przydałby nam się taki mistrz jak ty. No to pozwól, że cię powitam. No i jest spoko. Jeżeli chodzi o tego chłopka, ja już go wtedy też przyjąłem i myślę, że nie mam czego żałować, bo tak na dobrą sprawę to ten chłopek, moi drodzy. O, bezrobocie. Też dobrze, dobrze wiedzieć. Gdzie ty mieszkasz w ogóle? Tu. No to kurde. Gdzie jest ta kopalnia? Tutaj. Cyk. Pracuj. No. Jeżeli chodzi o tego chłopa, to on jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym... Aha, ty jesteś rolnikiem. No to... Mamy jakąś tutaj stodołę wolną, czy coś? No w sumie jest. No i niech będzie rolnik, proszę bardzo. On jest bardzo dobrym rybakiem. Konkretnie mówiąc, ma 6 punktów, jeżeli chodzi o właśnie survival. Więc pierwsze co zrobimy, to damy go do chaty rybackiej, tak. Do tej tu. Jeżeli chodzi o chatkę, no to też by go kurde wypadało gdzieś tam umieścić, prawda? A gdzie mieszka ty? No właśnie, ciebie trzeba przeprowadzić trochę. Bo ty w którym ty domu mieszkasz? 80% wytrzymałości. Dobra, znajdźmy dom, który ma 80%, może tak będzie łatwiej. Ty no, co ty mi tutaj?
No weź, który to jest dom? O masz. No nie wierzę w to, czekaj. Który to jest dom taki rozwalony? No ten dom tu na wyspie, no powinien tu być przecież gdzieś. No halo. Rambert. Dobra, to zrobimy tak. Domy. No przecież któryś to dom... O, jest. No dokładnie. No i dobra, ciebie bym chciał przerzucić i zamienić z... Gdzie ty jesteś? Wiek 33 i ten z tym największym punktem. Czekaj, cyk. Lambert, Eryka, Zybert. Ej, no bez jaj. Gdzie ja dałem tego chłopca? Tego chłopa. Łowca to mnie nie interesuje. Rybak, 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 rybak. Nie no, wy se żarty robicie ze mnie? O masz. Dobra, to zrobimy tak. Rambert, mały prosty dom. Wymienimy ci na jakiś pusty. A niech będzie nawet ten. Czemu nie? I ciebie damy do... Praca. Czy ty się gdzieś przydasz w ogóle? Rzemieślnictwo albo wydobycie. Tak? Nie, przetrwanie, zbieractwo i tego typu rzeczy. Dobra. Tutaj chyba z tego co kojarzę jest jakiś warsztat, w którym nikt nie pracuje, co nie? Tawerna, warsztat. Nie, tutaj wszyscy pracują. W tawernie nikogo nie ma. No i super, będziesz pracował jako karczmarz. Proszę bardzo. No i też dobrze. A ciebie, mój drogi, tutaj przypiszemy. Tak, proszę bardzo. I tam sobie będziesz pracował. A my tymczasem musimy uderzyć czym prędzej do tej całej Hornicy. Myślę, że tam pojedziemy przy pomocy szybkiej podróży, bo czemu nie? Bycie leniwym ma swoje plusy. Ja potrzebuję transportu, tak, do Hornicy. 320 do Hornicy, matko jedyna. Czy ty to widzisz, Bożu, czy ty to widzisz? Widzisz i nie grzmisz. Też się chyba pozmieniało coś. Chatki takie białe jakieś.
Tamtemu chłopu będzie można jeszcze żony poszukać zaraz.
How is life treating
Czekaj. Czego ta nasza żona... Pragmatyczny. I prostota. To chyba pragmatyczny, nie? A czy coś mogę ci sprzedać? Coś, co mi się totalnie nie przyda. Futrzane kaptury, 5. Myślę, że spoko. Gliniane fiolki też ci sprzedam, dzbanek też. Jakieś tam dzbanki. Aha, już nie masz pieniędzy.
you? Have a good day.
Okej. Też dobrze. Szybko poszło, nie powiem, że nie. Nie ma co tak na dobrą sprawę tutaj gdzieś tam kombinować. Szybka podróż. Powiedzmy do... Daj mi wszystko. Do Baranicy. O. Daj mi szybką podróż. Cyk, potrzebuję transportu do Baranica albo Branica. Tutaj, bo taniej. Tutaj, bo taniej. Nieważne jak daleko, ważne, że taniej. Gdzie jesteś, Rupert? Chodź. Chodź, chodź, koniku. Chodź, koniku, trzeba się pochwalić, że kurczę, mamy tą zupę. Czy też tę zupę. A, no i plan jeszcze był taki, żeby właśnie nie tylko pousuwać stąd te pola, ale również... Albo po prostu stąd te pola właśnie poprzenosić. Szkoda mi trochę tego chmielu. Na szczęście nie jest go dużo. A żeby poprzenosić te pola właśnie wszystkie tam. I ewentualnie to, co za rzeką, to tam spoko, niech sobie będzie. Tak przynajmniej to wymyśliłem. Co ty tu robisz? Gdzie ty jesteś w ogóle? Halo? Halo? Ach, pracujesz. No to masz. Sexy. Mam dla ciebie tę zupę. To było o wiele bardziej skomplikowane zadanie, niż mogłoby się wydawać. To nam z głodu dają tu. No i jak, smakuje? Jadłam lepszą. Łamiesz mi serce, kobieto. Poziom sympatii, plus 5. Gdzie ona jest? Chodź tutaj. Ej.
Hello.
Dziękuję. Masz jeszcze od razu ten. Romans. Mam coś dla ciebie, proszę bardzo.
Have a good day.
Mam nadzieję, że w końcu uda się zdobyć ten achievement. Z całym rokiem dawania prezentów. Czy tam 2 lata chyba tam były, tak? Czy 3 nawet? No ale dobra. Póki co mamy to, trzeba się tym cieszyć. I myślę, że tym akcentem również zakończymy ten odcinek. Także ja mam nadzieję, że wam się podobało. Grał z wami Awres, trzymajcie się i do następnego. Hej!